Musisz troszeczkę
Dokładnie, ale to też wtedy nie była stolica, wtedy to też nie była stolica Imperium Rosyjskiego, dlatego Rosjanie się tym szczycą dzisiaj.
Wtedy jeszcze była.
Nie.
Wtedy jeszcze była, czy już nie nie pamiętam.
Był Petersburg. Petersburg.
To po co niby wtedy Napoleon szedł na Moskwę, a nie na Petersburg?
Petersburg. Bo to jedno z głównych miast. Na Petersburg i marsz na ne nad Newę był kompletną głupotą i błędem.
Ale to...
Liczono na... Robił to samo co Hitler, czyli prze, przebicie się tak jakby centralnej europejskiej części kraju po to, żeby rozbić resztę po prostu. Ale oficjalnie Rosjanie utrzymują, że Petersburg był wtedy stolicą, bo oni się szczycą tym, szczególnie podczas swoich parad zwycięstwa, że nikt nie zdobył stolicy Rosji. Tak to lubią przedstawiać.
Ale jakoś świętują zdobycie, nie? Dzień Jedności Narodowej, że odby ten, odbili ten.
Tak.
No ej, w, su- w sumie jest święto, że wypędzenia, wypędzenia Polaków z, Mo z Moskwy jest takie
Kreml. I to święto narodowe mają, że odbili.
No,
No.
święto.
no dziwnego, że jest.
No.
Dla
No.
Polacy zacny.
propagandy to jest coś, to jest piękna rzecz dla propagandy akurat.
A, pędziliśmy tych złych Polaków. Kurwa.
Nie no, po...
Co do zrzucenia, bo, a co do operacji Downfall i zrzucenie bomby na Japończyków, to jest kilka wymiarów.
Prosto.
Pierwszy wymiar sprawdzenia nowe wybiory, drugi, no.
Jedno pytanie tylko, zanim zaczniesz. Możesz przestać pierdolić o polityce i mówić coś śmiesznego?
Ech.
No
Kurwa?
Weź, idź, idź, idź spać.
naprawdę. Ja tu zacząłem robić w grę Scratchu i od tym, że y, Wower simpował do
Ale idź spać.
Eee, po pierwsze, hi- to, to nie jest polityka, gadamy o przeszłości historycznej, gdzie to masz kurwa politykę?
Ameli, to...
Ale nie
Dobra,
O!
pasuje ci, idź spać, idź spać.
spokojnie, no.
Słuchajcie, ej, dobra, i opowiem wam o tym, ej, a wiecie, że typ z Hiroshimy poszedł do pracy na Nagasaki, spuścili mu bombę,
Dobra, już się nie będę produkował, bo nie warto.
Tak.
przeżył i jak wracał do Hiroshimy, to drugą bombę mu spuścili na łeb. <laughs> To trzeba
Też tak
No to,
mieć szczęście.
dużo osób słyszało tą historię, spokojnie, nie musisz się produkować.
Ale wolę.
to było w Planecie Faktów, więc najprawdopodobniej wszyscy już o tym słyszeli, nawet jakieś spierdolone dzieci z TikToka.
A ja mam...
Ej, ale proszę mi tu dzieci z TikToka nie prześladować.
Ej, ale ja nie obrażam TikToka, ja mówię, ja mówię spierdolone.
A, to wszystko okej.
TikTok, jak ktoś, bo TikToka też używają mądre osoby, ale są też takie Julki z Twittera, które się przypierdalają do wszystkiego i tylko denerwują ludzi.
O, ty faszysto, co ty powiedziałeś?
Ju- Julki, a Julka, incel, incel.
Co?
O ty kucu Kitty.
Dobra, masz bana za... Masz bana za Julkę.
Co?
Kto ma taki głos? Kitty nie. Co powiedział teraz?
Oj.
O co chodzi ze mną? No co, i, i słucham se historii. Bo nie mam polskiej historii u mnie. Bo
A, dobra, no to o czym chcesz posłuchać, jak mi...
Peluk, e, akurat myślę, że jesteś ostatnią osobą, która powinna to robić, po pierwsze, a po
Felu, ciebie!
Przecież ja kurwa mam szóstkę z historii, zamknij mordę.
drugie nie na koszarach trzy dwa siedem. W sensie, nie?
Ja wam mogę o, o fizyce wykładać, mam sześć zero z fizyki przez trzy lata mojej edukacji w liceum. S? Na matfizie, kurwa.
A ja nigdy nie miałem żadnej szóstki, żadnego przedmiotu oprócz W F i informatyki.
Dobra, nie łuku, cicho tam.
Jestem beztalenciem.
Taler z W F u miał szóstkę?
To, że się zgadzamy w tych tak.
Taler z W F-u.
Ja miałem, ja miałem pana z W S szóstkę ostatnio.
Ale co Wojty wyzywa?
Taler z okularami wyglądał na takiego? Nie W F-owca.
Musiałem posprzątać całą, całą salę.
Ale co ty, Wojty, wyzywasz już ludzi? Ja nie wiem.
Nie, przepraszam.
Czemu? Dobra, nie będę się może odzywał.
Ale czekaj, Taler Salto umie, to oczywiste, że ma szóstkę z W F u.
Chciałem coś, chciałem coś obraźliwego zarzucić, ale chyba nie warto. Jeszcze chłopak się zmaduje.
Arex, zobacz Paweł w czy fiuta.
Fiuta mi... Co?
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 Nie, no co bejtujesz, co kłamiesz? Co nadzie nadzie nadzieję robi, już ja się cieszę, a chłop.
Jaki kurwa nie
Już ten się cieszy, wyjmuje swojego i...
Ale słaby internet, on się jeszcze wysyła.
No chłopie, ja już miałem, ja już miałem target glizdę.
A się jeszcze wysyła, Arex.
On, on już, on już miał wyciągać swojego i tak tego.
No, no mówię ci, no. Aż mi się w ręce zimno zrobiło, chain.
Arak, Araksa Juniora chciał wyciągnąć.
Arex, spokojnie, to się jeszcze wysyła, czekaj. To muszę...
<laughs> Plik za duży, <laughs> hehe.
<laughs>
Holy moly.
Niezły, za duży plik.
Ja teraz mówi Discord, twój plik jest zbyt potężny.
Mogliby coś takiego dodać.
Piękny screenshot. Alfa.
Dobra,
Jaki?
Piękny screenshot.
żartuję sobie.
Bardzo dobry awans, bardzo
A to nie mój.
O,
To nie mój.
potrzebny awans.
pamiętam to.
A, to Fredsona, to FREDSON, przepraszam. Ale Aloha, ty wystawiłeś awans, to bardzo, bardzo dobry awans.
Tak, bardzo dobry awans zrobił.
Takie y, laki, uważam, że takie, uważam, że takie laki powinienem dostawać.
No.
To laki są degrada znowu?
Nie.
Nie, na screenshotach stary awans dos- jest wstawiony.
Screenshot. Bardzo porządny.
Dokładnie.
O. Kiedyś to było.
Jeszcze można było emotki pod awansami dawać.
Kiedyś to było warnie, to co teraz.
Kie o, emotki pod awansami, no.
Arax, ale ty poważnie chcesz, czy nie?
To były czasy.
Oj tak, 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 z nim.
Arax, czy tak na, na poważnie chcesz, czy nie?
Ej, ja pamiętam, co kiedyś Snap dał jakąś emotkę pod czymś.
Oj, kremóweczki.
Nie, to było, to nie był Snap, to był e, no, e, Core. Dostał
A, Kor, pamiętam. No i chuj.
sytuacja pięćset jeden.
Ty, plik za duży, bez kitu.
Ej, ja, ej, po prostu, ej, po, powiem tę historię. Ja pamiętam, kiedy Kor mnie sprankował, kiedy byłem jeszcze re rekruterem, wbił do mnie i powiedział, że go zrekrutował. No to go zrekrutowałem. Powiedział, zajebiście rekrutujesz, idź do Wowera, bo on nie przyszło, żeby, żeby ci wstawił awans. Ja piszę do Wowera, siema Wower, bo Kor mi powiedział, że, że mam się do ciebie zgłosić w sprawie o awans. On taki, jaki kurwa awans?
Jaki awans?
Kor to jest ultimate prankster.
Pojebało? Pojebało się coś w głowie? Jaki kurwa awans? Do roboty.
Dobra, Arax, ale serio, teraz trzymaj na P W.
Pamiętam, jak Core dał emotki tam, jakie to były emotki pod pierwszym?
Potrzymaj mi.
No i chuj.
A nie, pod, to było pod drugim. Co
Nie, to było